S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Bartek, pierwsze koty za płoty, można powiedzieć, jak ocenisz spotkanie z kosowskim Ballkani?
Na pewno ciężki mecz, bo dużo było walki, dużo, dużo fauli, więc tak jakby troszkę, troszkę ciężko, bo mało było grania. Myślę, że z pierwszej połowy możemy być zadowoleni. Szkoda, czy te bramki padły, no bo takie troszkę po naszych błędach i zabrakło konsekwencji w kryciu. Ale myślę, że z pierwszej połowy możemy być zadowoleni. No w drugiej wyszedł całkiem, całkiem młody skład, więc też ten wynik nie jest, nie jest jakiś fatalny, tak powiedzmy, ale no na pewno jeszcze jest dużo do poprawy.
Mhm. Tutaj trener wspominał, że, że nie akceptuje czegoś takiego jak te bramki, właśnie szczególnie stracone po stałych fragmentach gry, gdzie no rywale trafiali, bo, bo byli zupełnie sami.
No tak, no to tak jak powiedziałem, zabrakło konsekwencji w tych stałych fragmentach, ale myślę, że tak jako cały mecz możemy być w miarę zadowoleni, bo, bo jakieś tam akcje stwarzaliśmy, a na te bramki padły po naszych błędach, więc to jeszcze można poprawić.
Mhm. Wspólnie z trenerem jako moment meczu wybraliśmy, wybraliśmy twoją, twoją bramkę. Od początku taki był zamysł?
No nie wiem, ciężko <laughs> powiedzieć, zobaczyłem, że bramkarz wyszedł, więc zdecydowałem się na taką, na taką decyzję. Fajnie, że wpadło, więc jestem zadowolony z tego.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.